Halo, halo, witam was moi drodzy po krótkiej 3,5 sekundowej przerwie, jaka miała miejsce między epizodem trzecim a czwartym. Witam was w czwartym naturalnie epizodzie już z Resident Evil 2. Słuchajcie, w ostatnim odcinku rozwiązaliśmy kupę bardzo ciekawych i jakże trudnych zagadek. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek również pójdzie tak przyjemnie jak poprzedni. Dobra, słuchajcie, rozwiązaliśmy tutaj zagadeczkę, otworzyliśmy biurko tego naszego Leona. Jedna zagadka tu, której jeszcze nie ogarnęliśmy, to jest safe. I safe'u raczej nie ogarniemy, bo tam jest dużo kombinacji i nie mam zielonego pojęcia, na tą chwilę przynajmniej, w jaki sposób moglibyśmy się do tego zabrać. Natomiast co tu mamy? Mamy tu jeszcze kolejne, jakbyśmy przycisk... Dobra. W wielkim skrócie chyba już wszystko zrobiliśmy na tym poziomie, tak mi się wydaje, z tego co moglibyśmy zrobić. Pójdziemy sobie teraz. Czemu nie zrobiłem tego przed odcinkiem, przed nagrywaniem, że mogłem już, wiecie, pójść na przykład i zasejwować tą grę, bo teraz zamierzam to zrobić, ale nie wiem, czemu tego nie zrobiłem wcześniej. Zapisuję. A nie, jeszcze wiecie co mogę zrobić? Mogę skorzystać ze skrzynki przecież. I w skrzynce coś zostawić. Pojemny magazynek, standardowa część do baterii, zwiększa pojemność magazynka do 24 nabojów, skraca czas przeładowania. Ej, to ja chcę. Użyj go. Połącz. Z pistoletem. Ha! I zajebiście. I zajebiście. Dobra, Makosław, to teraz zróbmy tak. Wyjmijmy to. Wyjmijmy to. I teraz jestem pewnie w stanie zrobić ciach, połącz z ciach, bum, 15 naboi. Ale jestem zajebisty. Dobra, ej, dobra. Teraz wyrzućmy jeden, powiedzmy, przechowaj sobie tutaj, pyk. No i git, i teraz mogę sejwować. Ej, jestem koksem, już tak mi się wydaje. Dobra, sawegamy i ciśniemy na samą górę. Na drugim piętrze tam też była jakaś... Strasznie dużo tych kłódek tu jest i tak nie bardzo wiem, jak się do nich zabrać, szczerze mówiąc. Ale no co zrobić? Ten się jeszcze nie przedostał? Nie przedostał. O Jezu, się wystraszyłem, że mnie przez okno tam dziabnie, ale na szczęście nie. Dobra, ten poziom zwiedziliśmy. Byliśmy w kiblu. Chciałbym znaleźć kartę przepustkę na poziomie wyższym. Do szafki z bronią. Chciałbym znaleźć klucz. Co ty mnie tu sapiesz? Stresuje mnie. O, naboje widzę na wierchu. Dobrze. Naboje się zawsze przydadzą. Coś jeszcze? Chyba nic. Dobra.
On tak stęka co chwilę. Znaczy, wydaje... No nie. Serio? I co, i znowu? To! <laughs> Widzieliście to? Ja tak poirytowany faktem, że tu już co chwilę jakaś jest głupia kłódka, z której któraś z kolei, której nie mam pojęcia w ogóle, jak miałbym do niej podejść, i tak na pałę zmieniłem kombinację i czajcie, że się udało? Ale jestem lucky. Amunicja MAG 5. No dobrze, spoko, że jest ammo, no ale tej broni nawet nie mam. Więc jakby bardzo mi nie zależy. Co tu mamy? Mamy klucz! I to jaki klucz? Pik, tak? To się nazywa pik? Czy też wino, jakby niektórzy mogli powiedzieć. Ja jestem raczej z tych, co mówią wino. Hello? Anybody home? Trochę się cykam. <gasps> Fuck, ja pierdolę!
What in the...
Ale aż mi pad zawibrował! I zrobiłem pod siebie znowu. Co się nie wydarzyło? Jakiś dźwięk tam taki delikatny, pad zawibrował, a ja już zrobiłem pod siebie. Bez kitu. To nie na moje nerwy. Czekajcie, odpalimy tutaj mapę i co mamy? Mamy jedno tutaj wejście. Nawet otwarte. Tu chyba nic nie będzie. A jest coś. Popatrz, popatrz. Do ocalałych. Podarunek dla tych, którzy mieli pecha i jeszcze żyją. Uważajcie na paskudnych sukinsynów, którzy wyglądają, jakby ich ktoś żywcem obdarł ze skóry. Mówimy na nich lizacze. Są ślepi jak krety, ale nadrabiają świetnym słuchem. Lizacze. Wyglądają, jakby żywcem obdarł ktoś ich ze skóry, okej. Czyli nie widzą. Dobra, dobra wiadomość. Można się koło nich przemknąć pod warunkiem, że nie biega się jak idiota i nie strzela. Tak czy siak warto wziąć przykład z mojej babuni i poruszać się wolniuteńko, gdy są w pobliżu, jasne? Nie chcę was opuszczać, ale obowiązki wzywają. No i muszę jeszcze pomścić przyjaciela. Dawid. Ej. On jest w stanie się skradać jakoś? Dobrze? Dobra.
Latarka jakaś lepsza. Mam złe przeczucie co do tego miejsca. O, proch strzelniczy, spoko. O, deski. Spoko. Zachodni magazyn. No i dobra, czyli co? Tu już nic nie ma, jak rozumiem. Myślałem, że mapa od razu wskazuje ci wszystkie elementy, które są gdzieś tam w pobliżu, ale tak nie jest. Jak widzicie, często jest tak, że w jakimś pokoju, gdzie już 3 razy byłem, się okazuje, że podszedłem i coś tam znalazłem. Czy tu jest przejście? Tak, tu jest przejście i trochę chyba nie do końca chcę tam iść. Przynajmniej nie na razie. Przejrzyjmy ten poziom. O, widzę ammo. Strasznie się znerwuję, jak tu zaraz mi jakiś zombiak wyjdzie. One nie są za mądre, tak mi się wydaje. Więc... C4 ma... A co to jest? Aha, że kosę mogę użyć? Nie. Myślałem, że kosę będę mógł użyć, żeby zerwać tą taśmę, ale C4 jest ładunkiem wybuchowym, jak rozumiem. Muszę tu jakiś... Nie wiem co, zapalnik jakiś będę miał? Coś? Nie wiem. Okej, czyli to pewnie na mapie mi się pokaże, a jak, tak jak musiałem, jako wykrzyknik. Czyli action required. No i dobra, cóż to mamy dalej? Bazgranina jakiegoś faceta, przeczytajmy ją. Niech szlag trafi tych korporacyjnych dupków, odcinają mi fundusze, po tym wszystkim, co dla nich zrobiłem. Trudno, widocznie tak musi być. Zabawię się, patrząc jak się wali świat. Załadowałem te świnie do stalowej klatki, podłożyłem C4. Wystarczy zdetonować ładunki i sayonara, frajerzy. Chcę się tym trochę nacieszyć, a gdyby tak dać temu psycholowi prawdziwy powód do wrzasku? Tak, może dam mu zabaweczkę i rozkażę, zabij tego faceta, a ja daruję życie pozostałym. Ciekawe, co zrobi. Wrzeszysz o sprawiedliwości i honorze, ale ile razy zwracałeś się przeciwko mnie, swojemu zwierzchnikowi? Tak, jesteś takim dobrym gliną, tak dobrym, że musiałeś zginąć. Co za frajda. Przydałaby się jakaś muzyczka. What the fuck? To jest co? Torba na biodra. Wow, mam dwa te miejsca w ekwipunku, jak zajebiście. <laughs> Ho, ho, jak fajnie. Nie wiem, czemu się cieszę takimi pierdołami, ale no widzicie, już miałem full ekwipunek, już byłem zesrany, że nie będę miał gdzie ładować tego. A tu jednak.
Jest kwestia z tym C4. Pierwsze, co mi przychodzi do głowy tak w tym momencie, to że ja mógłbym w to strzelić na dobrą sprawę. Bo nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Obawiam się, że może się nie otworzyć, że jak mam tam z tym interakcję, to raczej wymaga to po prostu jakiegoś elementu do detonacji. No, musiałem sprawdzić, słuchajcie, musiałem sprawdzić. Czemu żyrandole się bujają i skrzypią jeszcze do tego? Słyszę dźwięki tych. O! Dobra, jest drabina w dół tutaj, tutaj są schody.
Leon, it's Marvin. I need you back here ASAP.
Are you okay, Marvin?
I've got something to show you. It's important.
Copy that. I'll be right there.
Tylko pytanie, Marvin, gdzie ty byłeś, bo nie pamiętam. Nie pamiętam, gdzie go... On mnie w holu głównym przecież uratował. No dobra, słuchajcie, skoro on... Tak, no tak mnie gra prowadzi teoretycznie, tak? Żeby wrócić do holu głównego. Faktycznie, on mi wtedy pomógł uciec w pierwszym epizodzie, jeżeli pamiętacie. On mi pomógł uciec, wyciągnął mnie z tej bramy. Więc musimy iść do holu głównego. Może zrobię tu jakieś pykcięcie?
There you are. Come here. Take a look.
Yes! I knew she'd make it.
Oh, you know her?
Yeah, name's Claire. I came into town with her.
You can get to that courtyard. Through the second floor. East side.
I'm on it.
Piętro, wschodnia strona. To tam byliśmy dopiero co, tak?
Thanks, Lieutenant.
Piętro i wschodnią stronę. No dobrze, to w zasadzie... Czekajcie, czy coś nam się tutaj pojawiło w związku z tym? No tu mamy piętro i tu jest te gniazdo i zamek. Nic nowego tu nam się nie pojawiło, słuchajcie. Nic nowego nam się nie pojawiło.
A idę zobaczyć tego szpraja. Co to miał być tutaj? A tu jest szpraj na rany. Mogę wziąć. Szpraj leczniczy znaczy się. Leczy całe zdrowie, ok, czyli roślinka pewnie jeden stan nas wyleczy, a szpraj nas do fulla tego wyleczy. Dobrze mówię? Przywracający całe zdrowie. No a to przywraca niewielką ilość zdrowia. Mhm. Make sense. I co, ja tutaj wrócić już nie mogę, jakbym chciał nawet zwiedzić sobie tamtą część. To nie działa. Tu nie przejdziemy. No dobrze, to mamy z głowy. Wiadomo, że tu jest zamknięte. Czyli w zasadzie nie zostało nam nic innego. A moglibyśmy ewentualnie spróbować a propos tej rzeźby bogini. Czy się coś wydarzy? Pamiętacie? Mamy w tym takim ekwipunku tutaj, czekajcie, dostaliśmy... Czekajcie, które to było? Ała! To jest Goddess statuę i aha, i że tu trzeba ustawić jakieś trzy te medaliony i wtedy się otworzy pod statuą coś tam. A tutaj są jakieś trzy inne pierdolniki. Ej, my tam na górze, pamiętacie? Te piętro wyżej, co byliśmy teraz, za tymi kratami widzieliśmy jakąś statuę. Nie wiem, czy to nie była ta tutaj, pokazałem wam palcem właśnie na ekranie, więc powinniście widzieć. O ta. O, tamta. Tak. Czekajcie, tu jest baba, łuk i jakiś wąż. I co, jakbyśmy... Cześć, to? Powiedziałem baba, łuk, wąż? Chyba tak powiedziałem. To je baba, to je łuk i to je wąż. Gdzie jest wąż? O. Pyk. Coś się chyba zrobi, coś... Wyświetlanie plików. Trójkąt i R1. A, co? Baba, i łuk i ten, i to się odpaliła jakaś statua. Wydaje mi się, że na górze. Że na górze, tam gdzie byliśmy dopiero co, właśnie była tego typu właśnie statua. Dobra. Jest poczekalnia, tu był save, tu też nic nie zrobimy. Tutaj jest klucz pik na górze i tam możemy się przedostać, żeby było szybciej z góry. Dobrze, zróbmy tak.
Chyba będę mógł przejść. No mam klucz pik, no to chyba mogę, nie? No. <gasps> Fuck you, Savannah Beach! O! O, pierdolę! <laughs> Jeśli ja zapisałem grę? Zapisałem chyba, zapisałem. Ej, wziął się obronił jeszcze. Serio? On już jest w stanie chyba agonalnym aktualnie. Wierzcie mi, że na padzie te zombiaki też się strasznie wolno poruszają teoretycznie. O, kurwa, dobra, niech mnie dobiją, bo nie mogę patrzeć na te swoje strzały. Ale to jest zabawne, bo one się poruszają tak bardzo wolno, więc w teorii trafienie heada nawet na padzie nie powinno sprawiać nam specjalnych problemów. Natomiast one często robią takie ruchy nieprzewidywalne, że tu się gdzieś zachwieje, tu coś tam i wiecie, idącego do nas przeciwnika takiego normalnego, standardowego nazwijmy go, jakby myślę, że bylibyśmy w stanie bez większych problemów trafić. Natomiast one są nieprzewidywalne po prostu. Taki identyczne miałem problemy, jak grałem na przykład w co to było? The Last of Us? Tam też one były takie, kurde, stoi, idzie do ciebie, a nagle no, tak było. To te tutaj tak nie robią, ale wiecie, no muszę jakoś wytłumaczyć sobie, dlaczego jestem leszczem, nie? Czy ja wziąłem kontynuuj? Chyba wziąłem kontynuuj, czy rzucę okiem na ekwipunek. Dobra, pyk, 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 wszystko jest, dobra. Idziemy jeszcze raz. Dokładnie w to samo miejsce. Kobieta, miała być kobieta, łuk i wąż. Kobieta, łuk i wąż. No i co? Jakoś dziwnie ten skrót działa. Znaczy, żeby nie powiedzieć, że nie działa. Dobra. Kobieta, łuk, wąż. Dobra, tak miało być. Okej. Idziemy tam jeszcze raz. Zaszczelić zombiaków. Gorszy on od razu tam... Czekajcie, jak to zrobić, żeby tak po cichutku tu wejść?
<laughs> Serio. No, otwórz te drzwi. Znaczy, ja nie lubię tam włazić, bo to zaraz jeden zajdzie mnie z jednej, drugi z drugiej. A może tak o zrobię, patrzcie. Jaki jestem zajebiście mądry. Czy nie muszę się z nim bić w ogóle, ej. Co tu jest? Czerwona książka, może czerwona książka może mi się przyda, może ja wybiję jednak. Tam drzwi do otwarcia, tu jest kosa bojowa, tu jest przejście, tu schod... Ej, wszystko tu jest. Dobra, ale wiecie co? Najpierw może najpierw ja sobie zrobię coś takiego. Póki co to oleję. Na razie. Na razie. Wejdźmy sobie tutaj. I czy to nie był ten posąg? Patrzcie, widzicie? To jest to. I jest medalion. I ma ten medalion tutaj jakiś ło. Tylko ja się tutaj dostać w dalszym ciągu nie mogę, bo muszę jakoś rozwalić ten tutaj C4. A tego na razie zrobić mi się nie uda. Mimo że zrobiłem te ustawienie tego baby i tego łuku i tego wąża, ale to chyba od czegoś innego w takim razie jest. No dobra, to chyba w takim razie musimy tutaj zwiedzić wszystko, co się da. Czy ja tutaj powinienem sobie coś ten... Czy myślałem, że on tu wlezie, czy coś, ale nie. <laughs> Trzymam gałkę cały czas w dół i w połowie <laughs> drogi się... Chyba się przestraszył. Dobrze, to pójdziemy <laughs> schodami. Nie jest on taki pewny siebie. Jednak. Troszkę się wystraszył, ale miał prawo. Młody chłopak jest jeszcze. Dobra, co to było? Tu była książka czerwona. Pójdźmy do tej książki czerwonej, weźmy ją. A, czekajcie zaraz, może bo już chyba zombie do mnie idzie. Ona książka. Kluczowy przedmiot. Cóż ja mogę zrobić z czerwonej książki? To jest dobre pytanie. A co, czy ja się chcę z nimi szczelać? Czy będę się z nimi bawił w kotka i myszkę? Dobra, może ich wyszczelam.
What the?
Łapy jeszcze wyciąga przed siebie. I często jest tak, że ja próbuję strzelić mu w łepetynę, a faktycznie... A czekajcie, gdzie my jesteśmy? Ej! Spójrzcie, gdzie my jesteśmy. A teraz chyba...
O, jesteś, udało ci się jednak. I was waiting for you. What took you so long? Czy ona już zdechnie w końcu? Czy za 3 sekundy znowu pomyśli sobie, że może jednak wstanie? Dobra, chyba zdechła. Okej, ja teraz kumam, o co chodzi. Słuchajcie, drogie koleżanki i kolegi. Mamy to. Mianowicie chodzi mi otóż o to, że mamy teraz sobie tego w lewym górnym rogu. Jeżeli dobrze kumam. I to jest lew, jakiś, nie wiem, patyk, czy to strzała dziwna z pióropuszem <laughs> i ptak. Dobra, lew, strzała i jakiś ptak. To jest na pewno to? Lew, strzała i ptak. A nie, to jest jednorożec, to co mamy. Czyli ryby, skorpion i jakaś waza. Dobra, bez kitu. Ryby, skorpion i waza. Jej! No dobra. No dobra, mamy to. Dalej. Mapa komisariatu na piętrze. Juhu! Okej. Okej. Otworzyły nam się kolejne tutaj przejścia. No dobrze. W ogóle do prysznicy można wejść od drugiej mańki, widzę. O ile te wszystkie drzwi są potwierane. No dobrze. Dobrze, więc mamy sobie mapkę. Mógłbym pójść, zejść tam z medalionem. Tu jest jeszcze przejście. O, tu jeszcze coś jest. Proch szczelniczy, dobrze. Medalion mógłbym zostawić. Ale najpierw sobie przejdę tutaj jeszcze, zobaczę, co tu jest. Aha. No to mi się wydawało. Aha, one są na czerwono. Czemu? Nie wiem, jakoś chciałem, że są na biało. Czyli dupa. Czyli dupa. No dobra. Tu nie przejdziemy. O, tu są drzwi pik. A, okej, czyli mamy całą drugą część zachodnią. Wschodnią. Wschodnią. Faktycznie, gościu mówił, że przy wschodniej części coś tam, coś tam, tą kobitkę Claire mogę gdzieś tam uratować chyba. O ile dobrze kojarzę. Dobrze, pójdźmy tam. Alright. Aha, ej, bo to jest dobra, ej, jestem głupi. A, la, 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 la. Dobra, słuchajcie, mamy w takim razie już 2T.
Ja myślałem, że tym na górze, tym właśnie tutaj jakimś monumentem możemy ustawiać te... Dobra, to mój proces myślowy był stosunkowo skomplikowany, ale wychodzi na to, że to jest po prostu pierwsza ta kolumna, czyli to jest ten lew, czyli potrzebujemy lwa, strzały i ptaka teraz, bo to jest to. Czyli lew, strzała ta dziwna, o i ptak. Bum, otóż to. Medalion z lwem. No okej, został ostatni medalion i to jest... Tamten medalion jest za tą ścianą. Tam, gdzie musimy C4 podłożyć. A tu już możemy na dobrą sprawę włożyć te medaliony, żeby nam gdzieś tam miejsca niepotrzebnie nie zajmowały. Nie wiem, jak je użyć. O! Każdy uruchamia coś. Myślałem, że w kolejności jakiejś.
Yeah. Passage isn't open yet.
No dobra. Alright. Czyli ostatni medalion nam pozostał. Potrzebujemy teraz ładunku C4. A tymczasem cóż mogę? Cóż ja mogę? Zapiszmy sobie gierkę. Odłożę może jakieś śmieci. Nie wiem, do czego mi czerwona książka. Mógłbym jej użyć? Połącz albo przechowaj jest opcja. Z czym mógłbym połączyć książkę? No freaking idea, z czym książki się łączy. Z zapalniczką, bo co można, albo z piecem. <laughs> Nie? Może nie. No dobra, czyli teoretycznie rzecz biorąc powinniśmy się udać na górkę teraz, jak dobrze myślę. Czekajcie, mam zapisaną gierkę, mam jakieś podstawowe rzeczy, mam klucz pik, który jest dla mnie niezbędny na tą chwilę. Potrzebujemy C4 i mamy milion jakichś tam zamków do pootwierania, potrzebujemy też klucza francuskiego, potrzebujemy też karty, żeby uzyskać jedną z broni. No dobra, kupa rzeczy do zrobienia w wielkim skrócie. A czasu dużo nie zostało, słuchajcie, według mojego timera to pomalutku, pomalutku dochodzimy po raz kolejny do 30 minut. Chyba ten odcineczek będzie odrobinkę krótszy, bo ja go chyba troszeczkę poucinam, gdzieś tam trochę musiałem pospacerować w jednym momencie. Chyba nie będzie miał całych 30 minut, ale to zobaczymy. Dziękuję wam ślicznie za oglądanie. No mam nadzieję, że się, słuchajcie, jako tako bawicie. Dajcie znać w komentarzach, czy wam się podoba, czy się nie podoba. A co wam zależy? No, łapę strzelcie też jak coś. No, dobra. Trzymajcie się. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Na razie. Cześć.